Państwo zobaczą, jak w tym parku jest pięknie, jak jest inaczej. Tu, gdzie jest mauzoleum żołnierzy, prawda? Jakie piękne, piękne miejsca w drodze na lotnisko. I teraz samoloty spadają. Jeden spadł, teraz drugi, proszę Państwa. W gazecie już podejrzenia odnośnie tego samolotu, który w Smoleńsku spadł, że też go ktoś rozstrzelał jakby. Czy to są rzeczy niesamowite. Mhm. No i te zielenie, Państwo, zobaczą. Piękne zielenie, piękne, piękne. Piękne, że to są te zielenie. Mhm. Mhm. Państwo zobaczą, tu jadą właśnie wszystkie te busy z lotniska Okęcie Chopina, tu Żwirki i Wigury w Warszawie. I z powrotem. Także proszę Państwa, dojechaliśmy tutaj do Placu Zawiszy. Dojechaliśmy tutaj do Placu Zawiszy. Mamy i Pałac Stalina, proszę Państwa, hotel Campanile.